2 tygodnie przed rozpoczęciem roku szkolnego pojechaliśmy z grupą koleżanek i kolegów, którzy rozpoczynali pierwszą klasę w nowo powstałej szkole katolickim Liceum Ogólnokształcącym w Sosnowcu na tę oazę, przy czym niewiele wiedziałem, co to w ogóle to słowo oaza znaczy. Bardziej wtedy po 8 klasach szkoły podstawowej i ze środowiska osiedlowego, wielkiego osiedla, na którym się wychowałem, bliższy był mi termin i określenie obóz integracyjny. I po pierwszym dniu tego obozu, tej oazy, pamiętam do dzisiaj, w Żabnicy, przyszedł moment no takiego właśnie duchowego załamania, bo spotykając wtedy i kapłanów, i siostry zakonne, ale również młodzież licealną i studencką, która tę oazę prowadziła, uświadomiłem sobie, jak nie tylko daleko jestem od Boga, nie tylko jak niewiele wiem o Bogu, ale również jak moja dotychczasowa wiara i sposób przeżywania Boga były nie tylko sprowadzane do poziomu tradycji, pewnej religijnej kultury, w której zostałem wychowany, i tylko takiego czysto formalnego, niedzielnego spotkania z Bogiem na Eucharystii, spowiedzi sakramentalnej przy okazji świąt wielkanocnych Bożego Narodzenia. I tyle. I to był taki moment odkrycia prawdy o zupełnym braku osobistego przeżywania wiary i spotkania z Jezusem Chrystusem. I to był ten moment trudny, to był moment bardzo wymagający, to był moment takiego sięgnięcia faktycznie w prawdzie, ale jednak odkrycia duchowej pustki, prawdy o duchowej pustce, w której do tego momentu w swoim młodzieńczym życiu funkcjonowałem. Kluczem rozpoczęcia drogi zaprzyjaźniania się z Jezusem Chrystusem było doświadczenie wiary starszych kolegów, koleżanek, licealistów i studentów, którzy którzy prowadzili ten obóz integracyjny, którzy prowadzili te oazy i wtedy odkryłem i zafascynowało mnie, jak młodzi ludzie, niewiele starsi ode mnie, nie tylko posiadają ogromną wiedzę religijną, nie tylko potężną kulturę biblijną, ale z jaką swobodą rozmawiają ze sobą o Bogu, o sprawach związanych z wiarą, z życiem religijnym. Jak dla nich czymś naturalnym jest na co dzień bezpośrednio dawanie świadectwa o swojej bliskości i zażyłości z Jezusem Chrystusem. I to był początek drogi. Każda osoba w mojej ocenie zapytana o tę sprawę w tym temacie udzieli innej odpowiedzi, ponieważ spotkanie Boga i przeżywanie Boga dla każdego jest inne, jest charakterystyczne i jest wyjątkowe. Na pewno odkrycie i osobiste odkrycie, po pierwsze istnienia Boga, tak namacalnie doświadczenie, że On jest, jest tym początkiem, do którego wracam, kiedy ta duchowość jakoś ostyga, czy staje się bardziej formalna, czy w tym zabieganym codziennym świecie faktycznie gdzieś ta hierarchia wartości się przestawia i oto nagle w pewnym momencie uświadamiam sobie w swoim kapłańskim życiu: halo, stop, no przecież gdzie ty biegniesz, do czego dążysz, czego szukasz, czyżby Jezus Chrystus nie był na pierwszym miejscu twojej hierarchii wartości? I wtedy zawsze wracam do tego początku, czyli do tego osobistego przeżycia spotkania Jezusa Chrystusa i uświadomienia sobie, że On po prostu jest. Dziękuję za miłe zaproszenie. Nazywam się ksiądz Michał Borda. Na co dzień pracuję w Sosnowcu, jestem dyrektorem Wydziału Katechetycznego. Pracuję też ze studentami, z klerykami w naszym seminarium duchownym w Sosnowcu, w Częstochowie. Pracuję również z klerykami w Krakowie, w Instytucie Księży Misjonarzy na Stradomiu.
Serdecznie zapraszam młodych do grupy wolontariatu naszej sosnowieckiej diecezji, która powstała przy okazji organizacji Światowych Dni Młodzieży i Tygodnia w Diecezji, na który w Sosnowcu spodziewamy się 5000 młodych ludzi z całego świata. Wszystkich zainteresowanych zapraszam na stronę internetową Wydziału Katechetycznego Kurii Diecezjalnej w Sosnowcu.